Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Pamiętacie Państwo tą spiskową teorię, która od kilku tygodni krąży w internecie, a którą my tu na kanale YouTube wideoprezentacje, do którego subskrypcji serdecznie zapraszam, omawialiśmy dla celów czysto rozrywkowych w zeszłym tygodniu? Punktem kulminacyjnym tej teorii była taka oto sytuacja, że z dziwnych i niezrozumiałych powodów pan prezydent Duda wróci z wizyty w Stanach Zjednoczonych po panu premierze Tusku. Na tyle znacząco później, że gdy się coś stanie z samolotem pana prezydenta Dudy, to pan premier Tusk będzie już tutaj w Polsce, będzie mógł zarządzać sytuacją i wspierać pana marszałka Hołownię, który po odejściu z tego świata pana prezydenta Dudy stanie się automatycznie prezydentem. No, ciekawe, drodzy Państwo, bo ten element układanki już wskoczył na swoje miejsce. Tutaj jest taki artykuł na portalu Do Rzeczy. Duda zostanie w USA dłużej niż Tusk. Prezydent ma swój plan. Ciekawostką jest to, że też ten element tej teorii już wskoczył na swoje miejsce a propos całej martyrologii robionej przez pana prezydenta Dudę tuż przed wylotem, że on jest głównym wrogiem Putina, taką główną osią oporu przeciwko Imperium Zła, jaką według tej teorii jest Federacja Rosyjska i że on tak będzie bardzo boostowany przez różne siły oraz sam siebie będzie boostował jako taki główny antagonista Putina, główny wróg Putina, który może przez to bardzo mocno ucierpieć. No to, drodzy Państwo, w poniedziałek, 11 marca 2024 roku, na dzień przed wizytą w Białym Domu i jak rozumiem w dniu wylotu obu panów do Waszyngtonu, pan prezydent Duda najpierw zwołał Radę Bezpieczeństwa Narodowego. No raczej nie po to, żeby na niej mówić, że wszystko spokojnie, tutaj nic się nie przejmujmy i jest dobrze, tylko po to właśnie, żeby grzać. Zwłaszcza, że na ten sam dzień, czyli na poniedziałek 11 marca 2024 roku, pan prezydent Duda zapowiedział orędzie. Orędzie do narodu polskiego, w którym już wiadomo, bo już pojawiły się może być takie jakby zapowiedzi, już się pojawiły, że tam będzie no, takie bardzo mocne grzanie właśnie tym, że pan prezydent jedzie do Stanów Zjednoczonych po to, żeby walczyć z Putinem. Czyli cały czas jest grzany ten motyw.
Motyw, że Putin miałby motyw usunięcia pana prezydenta Dudy, bo on jest najważniejszym człowiekiem w oporze przeciwko Putinowi. No to są, drodzy Państwo, dwa kluczowe elementy tej spiskowej teorii, którą omawialiśmy w zeszłym tygodniu, której nazwa to fałszywy zamach na samolot Dudy w czasie powrotu z USA zacznie proces i do której to teorii, jeśli Państwo nie oglądaliście, to zapraszam, żebyście Państwo obejrzeli. Tylko prośba o wchodzenie po prostu na kanał YouTube wideoprezentacje, na stronę główną i tam wchodzenie do zakładki wideo i sprawdzanie listy filmików, bo niestety, ale jesteśmy tak dyskryminowani przez YouTube, że kompletnie nie wyskakujemy w wynikach wyszukiwania. Nawet jeśli wpiszecie Państwo całą nazwę vloga i wideoprezentację, moje nazwisko, moją ksywkę, to i tak pewnie Wam nie wyskoczy. Ewentualnie, jeśli nie macie Państwo czasu przeszukiwać zakład tej folderu wideo, do czego serdecznie zapraszam. Tam na pewno znajdziecie Państwo masę materiałów, o których po prostu nie wiedzieliście Państwo, że są, a są ciekawe, no to wyszukujcie naszych filmów w Google'ach. Google jest właścicielem YouTube, ale jakimś cudem Google nas nie dyskryminuje, a YouTube, platforma, która zarabia na nas pieniądze, dyskryminuje. No i oczywiście szukajcie Państwo linku do tego vloga na Facebooku i na TikToku damy go w komentarzach. Jeśli ten filmik skoczy też na mój drugi kanał Krzysztof Ator Woźniak i tam będzie też w opisie filmu link do tej teorii. Jeśli Państwo nie oglądaliście, koniecznie obejrzyjcie, bo ona, no, drodzy Państwo, no, dwa duże elementy tej teorii wskoczyły na miejsce. I ogląda się teraz ten materiał po prostu z ciarami na plecach. Jeśli Państwo nie oglądaliście, obejrzyjcie. Jeśli Państwo oglądaliście, to tak radzę obejrzeć jeszcze raz. Teraz po tym, co się wydarzyło w międzyczasie przez ten tydzień, no ogląda się to tak z turbo, bym powiedział, ciarami na plecach. Także serdecznie zapraszam. Zapraszam też do subskrypcji kanału YouTube Wideoprezentacje oraz naszego drugiego kanału Krzysztof Ator Woźniak, który już kompletnie nie wyskakuje w wynikach wyszukiwania, więc <laughs> po prostu dam też link do opisu do tego drugiego kanału, znaczy do komentarza, żebyście mogli go Państwo obejrzeć. Tyle. Pozdrawiam, do zobaczenia. A i pamiętajcie, spiskowe teorie jest to seria czysto rozrywkowa. To są takie bajki na dobranoc, takie dla dorosłych dzieci. To nie bierzcie tego na poważnie, są tylko spiskowe teorie. Broń Boże, nie fakty, no ale jak fakty zaczynają te teorie doganiać, to jest bardzo mrocznie. Oby nie dogoniły do końca, oby pan prezydent szczęśliwie wrócił, a my z racji tego, że wyleciał, nie musieli jechać, ginąć na Ukrainę. To bo Ukraińcy siedzą w Polsce, więc ktoś musi ich zastąpić. Trzymajcie się, drodzy Państwo. Pozdrawiam, do zobaczenia. Pa!